9 miesięcy po pamiętnym spotkaniu Natalii i Anakina rozpoczął się poród. Po urodzeniu córeczki Natalia czuła się z każdą chwilą coraz gorzej. Aż kilka minut później zmarła na wskutek komplikacji poporodowych. Później do domu wrócił Michał i zastał martwą Natalię oraz płaczącego Bobaska. Bezradny sam zaczął głośno płakać. Wieczorem, kiedy Michał przygotowywał grób, pod jego domem pojawił się Anakin. Kiedy dowiedział się o śmierci dziewczyny, całą winę zrzucił na niewinnego Michała. Zagroził mu, że jeżeli do jutra nie wyniesie się z miasta, będzie torturował go tak długo, aż Michał sam będzie błagał o śmierć. Na szczęście Anakin nie wiedział, że dziecko Natalii przeżyło. Michał uciekł więc z miasta, ale spokoju nie dawał mu nieustający płacz dziewczynki. Zabrał ją więc do szpitala. Lekarka stwierdziła, że dziecko na pewno tęskni za matką i że Michał musi otoczyć je teraz wyjątkowo dużą miłością. Kiedy mężczyzna miał już opuszczać szpital, w jednej z sal ujrzał znajomą postać. A była nią jego dawna kochanka Karolina, która właśnie czuwała przy łóżku ich ciężko chorego syna Franciszka. Powiedziała mu, że jedynym lekarstwem byłby skomplikowany przeszczep, ale lekarze na razie nie mogą znaleźć żadnego odpowiedniego dawcy. Michał zgłosił się na badania, by pomóc synowi. Miał straszne wyrzuty sumienia, że przez tyle lat zupełnie się nim nie interesował. Jednak lekarka miała dla niego szokujące wieści. Franek nie był jego synem. Wściekły odszukał na korytarzu Karolinę i miał ochotę udusić ją gołymi rękami. To przez nią i Franka, który jak myślał jest jego synem, rozpadło się jego małżeństwo z Dorotą. Myśleliście, że to już koniec problemów z Anakinem? Nic bardziej mylnego. On ma już nowy cel. No i witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Już po tej krótkiej cutscence początkowej, kilku cutscenkach prosiliście o to, więc stwierdziłam, że postaram się do tego wrócić. Wiem, że nie wyszło może jakoś super fajnie, bo wiecie, że ja nie jestem w tym zbyt dobra, ale starałam się, troszkę nad tym posiedziałam, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, proszę zostawcie kciuka w górę. Minęło już troszkę czasu, także ja tutaj już zmienię sobie kamerkę Może najpierw Wam pokażę. To jest taki mały domek, który pobrałam dla Michała. Powiedzmy, że wtedy, kiedy on się rozwiódł z Dorotą, to ona wycofała przeciwko niemu te, wiecie, tam skargi na policji i tak dalej. Został już uniewinniony, więc uciekł z tego miasta wampirzego i za te sprzedane meble kupił taki mały domek. Powiedzmy, że na kredyt i jeszcze ma na przykład kredytu, dajmy na to 5000. I właśnie kupił sobie taki mały domek. No i zabrał tę małą dziewczynkę, której dałam na imię Natalka. Także może puścić ją już i pokażesz, może zatrzymajmy. Zobaczcie, jaka ona jest ładna. No i na początku sobie myślałam, ciekawe, czy będzie wampir, czy nie będzie, ale przecież rodzice Natalii, tutaj zobaczmy, rodzice Natalii, gdzie tutaj zobaczymy, Anakin to jest ojciec, prawda? Ojciec, tak, i matka Natalia nie żyje. Wiem, że będą na pewno różne wasze <laughs> opinie na ten temat, ale stwierdziłam, że taki pomysł wpadł mi do głowy i tak też właśnie zrobiłam. Także rodzice byli po prostu co? Obydwoje byli wampirami, więc no nie mogło być inaczej. I nasza Natalka jest również wampirzycą. Nie wiem, czy będziemy ją kiedyś tam w przyszłości zmieniać w normalną dziewczynę, czy będzie wampirzycą już na zawsze. To zobaczymy. W każdym razie chciałam Wam pokazać ten dom i tak dalej. I moje pytanie jest takie, czy chcielibyście taką miniserię typu właśnie nastoletnia mama przy okazji Doroty i reszty, tylko żeby nazywałaby się Samotny Tata. Ale to zobaczymy. W każdym razie domek pobrałam z galerii, ale pozmieniałam tutaj troszkę rzeczy, więc może włącz wszystkie światła. Stwierdziłam, że część rzeczy pozmieniam na te rzeczy z nowego pakietu właśnie o tym być rodzicem, tak. <laughs> Także tutaj zmieniłam krzesełka, tutaj lodówkę, kuchenkę. Tu wisi ta plansza do robienia ciszy nocnej, więc może spróbujemy to w sumie ustal ciszę nocną na 21. Pokaż, jak to będzie wyglądało. Idziesz tam. Aha, no to dobrze, to ja się przyjrzę, zaraz tam Natalkę zabierzemy do środka. Ustalone, nie wiem. No nie wiem, <laughs> co się będzie wtedy działo. W każdym razie wracamy do naszej prześlicznej Natalki, którą ubrałam jako taką baletnicę właśnie i stwierdziłam, że ona właśnie będzie rozwijała w swoim życiu umiejętność tańca. I tutaj ją zawołamy do pokoiku i już Wam pokażę, jak wygląda jej pokój. Tutaj jest takie łóżeczko, wiecie, dla małych dzieci. Może zamknę ściany i Wam pokażę tak z góry najpierw. Tutaj takie plakaty, te piękne światełka, które doszły w tym właśnie pakiecie. A z tej strony tutaj też są światełka i tutaj ukryte jest biurko, także teraz zamknę i Wam pokażę już tak. Tu mam nocnik, bo nie miałam za bardzo gdzie go wcisnąć, bo tutaj jest bardzo mała łazienka. Mam też prysznic z modów, taki dosyć śmieszny. Tutaj jest lusterko, komoda. Ktoś coś pobrał. Pamiętnik dla niej, na razie nie będzie mogła z tego korzystać, ale może. Jeszcze nie testowałam w ogóle, wiecie, tych zabawek dla dzieci. Tego też się nie da korzystać.
To w takim razie nasza mała nawet za bardzo nie ma zabawek dla dzieci. Trzeba będzie jej dokupić coś nowego. Może podejdź tutaj. Tutaj widzę, że bokiem przebiega Vanessa Benner. Zatrzymajmy. Vanessa Benner też już jest, zobaczcie, dorosła. Tak? Tak. I już też troszeczkę buzia się zmieniła, jak widzicie, na taką bardziej dojrzałą. Wszyscy się starzeją. Pójdź, coś zjesz, może coś w ogóle ugotujesz, to może nie. Może coś ugotujesz, to Natalia też zje, więc gotuj jajecznicę z bekonem może na przyjęcie. A my zobaczymy naszą Natalkę. Tutaj, zobaczcie, jaka piękna tutaj jest w tym pokoju. Śliczna. Chciałam Wam właśnie ich pokazać i zapytać, czy chcielibyście, żebym nagrała takie ze 3 odcinki, bo w sumie planowałam to, ale później stwierdziłam, co idziesz robić, raban. <laughs> Jeszcze tego nie widziałam. Ale później stwierdziłam, że może nie chcecie, bo jest w sumie ta nastoletnia mama i za długo by to trwało. Wiecie, ta Dorota i reszta i tak dalej. Ale z drugiej strony myślę, że fajnie by było coś takiego tutaj z nimi porobić i wtedy mogłaby sobie, ona sobie tutaj, wiecie, się troszeczkę porozwijać, a nasz samotny, powiedzmy, tata Michał by rozwinął swoją umiejętności wychowawcze na full. Gdzie ty idziesz, przepraszam, robić to? Odpowiedzialność zmalała, jeszcze tego nie testowałam. Gdzie to jest? Chyba tutaj. O, zobaczcie, jaka słodka. I chciałam właśnie, żeby ona uczyła się tańca i takie tam różne rzeczy planowałam, ale nie wiem, bo wiem, że jest za dużo serii, a chciałabym w niedzielę rozpocząć nową serię, taką coniedzielną, która byłaby tylko w niedzielę raz w tygodniu, więc sama nie wiem. Ale strasznie ona jest słodka, naprawdę. I nie wiem, także no, <laughs> jeszcze tego nie testowałam. Mega słodko to wygląda. Kontynuuj robienie rabanu. Chodź, jeszcze trochę pokażesz, jak to się robi. Chodź, chodź, chodź. A, wciąż to samo chyba. Nie wiem, czy więcej plam się dodaje. Chyba jakoś tak więcej jest. Dobra, to wystarczy, wystarczy. Wystarczy. A teraz to przejdziemy do naszego tatusia. I tutaj widziałam, że można zrobić nakryj do stołu codzienne, na przykład beżowy. A Natalce tutaj klikniemy, żeby sobie wzięła porcję tego jedzonka. No i właśnie chciałabym na przykład nastoletnią mamę, kiedy ona już przestanie być nastolatką, zakończyć, a na przykład w to miejsce dać samotnego tatusia, który by tutaj się Natalią zajmował. I dodatkowe rzeczy, które bym chciała zrobić właśnie jeszcze z Michałem, to coś takiego, żeby się pogodził ze swoją żoną. Nie mówię, że do niej wrócił, ale jak wiecie, Michał jest dosyć sporym wrogiem właśnie z Dorotą. Zaraz, niech ja ją znajdę. Tu jest Dorota. Zobaczcie, strasznie się nie lubią. Rozwiedzeni, bardzo niezręczne.
O, tutaj sobie nasza mała je, a do stołu nakryte jest tak, bardzo, bardzo ładnie to wygląda. I co chciałam jeszcze powiedzieć właśnie, żeby się z nią pogodził, ale nie w taki sposób, że mają się tam, wiecie, zakochać w sobie na nowo, bo nie wiem, czy coś takiego by miało miejsce i czy to by to jeszcze miało sens, ale żeby chociaż, wiecie, z nią się tak pogodził, żeby byli w przyjaznych kontaktach, a nie jako wrogowie. Więc przejdziemy do pokoju naszej małej baletnicy. Tutaj w sumie jeszcze chciałabym, żeby Michał tutaj przyszedł i się pobawił tym, bo jeszcze nie widziałam, jak to wygląda. A to nie możesz nawet tego oglądać, nic. To podejdź może tutaj później też. I kupimy jakieś zabawki nowe. Tutaj zobaczcie, nasza mała zna Ariuna, ponieważ kiedy ona była niemowlaczkiem, to tutaj wynajęłam nianię i przyszedł również Arjun. Tak to wygląda. Coś tam sobie buduje ten nasz tata. Znaczy to nie jest jej tata, on ją powiedzmy sobie adoptował. A i jeszcze to chciałam właśnie też zrobić to, żeby Michał poprawił relacje z wszystkimi swoimi dziećmi. I też myślałam nad tym, żeby powoli zmierzać właśnie w Dorocie do końca i trochę, wiecie, powyjaśniać niektóre sprawy i zmierzać z serią do końca, ale sama nie wiem.
Lutu Tribane. Aprizar. Krin. Nobla. Kazoid. Raven. Novi Novi.
Znowu robisz raban? Nie rób, nie rób, to tatuś tutaj cię... Co tutaj można robić? Więcej opcji, opieka nad małymi dziećmi, adoptuj. No nie wiem, czy to chciałam. Znowu idziesz ten raban robić? Nie, chodź tutaj, podejdź tu <laughs> do środka i kupimy ci jakieś parę zabawek. I co jej tutaj kupimy? Może tą tablicę, którą wam pokazywałam w tym, chociaż nie wiem, gdzie byśmy ją tutaj wepchnęli. Może tutaj na razie, gdzie stoi łóżko, bo i tak na razie się nie będzie dało spać, a później sobie tutaj coś przeniesiemy też. A to łóżko już kupiłam, w sumie nie wiem czemu. Powiedzmy, że było w pakiecie w domu. Chciałabym kupować jej wszystko, co różowe, więc może różowe klocuszki mogą być tutaj na środku, w sumie wiecie. I co jeszcze, co jeszcze? No w sumie nie wiem, czy to łóżko nie usunąć, a kupić na przykład jej domek dla lalek za to. Chyba tak zrobię, wiecie. Później łóżko. No fajnie. No tak, więc tutaj postawiłam ten domek. Chodź tutaj, mała, będziesz się bawiła tym. Baw się lalkami. A klocki położyłam tutaj w przedpokoju. To chyba będzie im, wiecie co, o, da się tak przesunąć ręcznie, da się, to super. To gdzieś to położę. A może tutaj na tej werandzie. Dobra, tatuś, ty już skończ się tym bawić. Nie wiem, czy możesz coś robić. Daj jedzenie z wyposażenia? Tym lalkom? Dziwne, zobaczymy, damy grzyba. I co będzie się działo? Tej małej dasz tego grzyba, czy co? Chyba nie wiem, o co chodzi z tym grzybem, <laughs> słuchajcie, dziwna sprawa. Tam go położył. Tutaj ma sztalugę, żeby też coś czasem malował. Klasyczny obraz duży. Jestem ciekawa, jakie on ma właśnie umiejętności. Na pewno fotografowanie, bo wiecie, zaczynał <laughs> jako fotograf. I ma umiejętności wychowawcze na poziomie pierwszym.
Malowanie poziom pierwszy. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł dla niego na zarobek. Czy ty masz jeszcze aparat w swoim wyposażeniu? Nie masz, szkoda. Bo mógłbyś tej małej robić zdjęcia za hajsy. A co ty idziesz robić? Gaworzyć do niego i gaworzyć, tak, więc no taka jest słodziutka, no taka mu dziewczynka <laughs> przypadła. Musi się nią poopiekować. Nie wiem, jak wam się podoba ten pomysł. Ja na to wpadłam i stwierdziłam właśnie, że Natalia nie jest zbyt pozytywną postacią w naszej serii. I Anakina bym widziała jednak z kimś innym, tak wam powiem, z inną naszą bohaterką. Najprościej mi <laughs> było ją uśmiercić, wiem, że to podłe. Ale chciałam właśnie, żeby Michał się poopiekował tym dzieckiem, a tak to Michał by, wiecie, no nie chciałby pewnie być z Natalią i z dzieckiem, które ma z innym i ona też woli innego, więc tak to rozegrałam. Kochani, więc na dzisiaj by to było wszystko, jeżeli chodzi o tutaj naszego Michała i naszą małą Natalkę, ponieważ pytanie do Was, czy chcecie takie ze 2-3 odcinki typu właśnie jak było z nastoletnią mamą, to tak właśnie naprzemiennie też, żeby się pojawiała ona tutaj, nasza Natalka. Nie zmieniałam jej piżamki, ale może być. Tak, dobranoc. Dobranoc. <laughs> Tak, więc dajcie znać, a my teraz przechodzimy do innych naszych rodzin w tej serii. No i tutaj jesteśmy sobie pod szpitalem, znowu, pod tym, który Wam pokazałam wcześniej. Przejdziemy sobie tutaj do Karoliny. Oczywiście nasz Franciszek leży tutaj i chcę Wam kilka rzeczy tutaj opowiedzieć. No i zobaczcie, po tym co się stało, czyli po tej chorobie Franciszka, ona już nie jest taka ładna, widzicie, jakieś takie zmarszczki na czole, nie wiem czy to widać. I już nie taka laska, tylko ubrana bardziej wygodnie i niekolorowo. No a tutaj mamy Franciszka. No i na pewno większość z Was wie, ale dopowiem, jeżeli nie wszyscy, bo wiem, że nie wszyscy oglądają regularnie. Franciszek miał być synem Michała. Synem Michała jest również, kto jest również? Jadzia z nastoletniej mamy. I oni razem mają dziecko, małego Konrada. I cały czas Jadzia myślała sobie, że Franek to jest jej brat. Franek o tym nie wiedział, że ona wie. <laughs> Czy to ma sens? Jezu, jakie skomplikowane jak telenowela. Dobra, muszę tłumaczyć szybko dalej i gramy dalej. I dlatego, że myślała, że to jest jej brat, że jest w ciąży ze swoim bratem i w ogóle, że związała się ze swoim bratem, no to uciekła, przestała się do niego odzywać, a że on do niej nie dzwonił, no to myślała sobie, no świnia po prostu, no nie odzywa się do mnie, wykorzystał mnie i zostawił i tak dalej. A tak naprawdę on cały czas tutaj leżał w szpitalu chory i on zakochał się w niej prawdziwie. No ale nie mógł się z nią skontaktować, no bo leży chory, prawda? <laughs> Więc taka jest sprawa. Dobra, przejdziemy teraz do Karoliny. I Karolina sobie robi kawę tutaj w szpitalu, jest też troszkę głodna, widzę, i zmęczona. W ogóle nie wychodzi z tego szpitala, tylko cały czas tutaj siedzi, więc może sobie kupi tutaj przekąskę. Kup sobie może wypieki czy coś takiego, wiecie. Nie wiem, czy mamy kuchenkę, czy to się w mikrofalówce chyba robi. Także no tak wygląda tutaj szpital. O, jest już gotowe, więc niech sobie to zje. No, a kontynuuj.
Czy to już można zjeść? A, zjedz to. Pasztecik z mikrofali. A, będziesz grzała, bo to jest zimne. Dobra, więc przygrzej sobie. Później też pójdziesz sobie spać. Siku, przepraszam. Najpierw siku i znajdziemy jakąś może kanapę tutaj. Nie wiem, czy gdzieś w tym szpitalu jest kanapa. To jest taka stołówka, widzicie, u góry właśnie dla odwiedzających. No powinna jechać do siebie do mieszkania, no ale wiecie, no cały czas tutaj chce czuwać przy tym swoim synu. Może tutaj się prześpi na... Nie, tutaj chyba na tym nie można spać, a tutaj też tylko usiąść. A tutaj mamy salę operacyjną, <laughs> zobaczcie, tutaj moglibyśmy robić operację, gdyby nie fakt, że no brakuje nam, wiadomo, dawcy. Michał nie mógł nim być, bo nie zgadzały się ich DNA, czy co tam się ma zgadzać, ponieważ jak się okazało, Karolina go oszukała i Franek wcale nie jest jego synem. Tu są, słuchajcie, kanapy na korytarzach, więc tutaj przyjdzie nasza Karolina się zdrzemnąć. Co ty rozbawiona jesteś? Już chyba jej się, wiecie, miesza z tego wszystkiego, z tego stresu i z tych nerwów. Także nasz Franek tutaj leży. Czy przeżyje, czy nie przeżyje, no to oczywiście się okaże. Jeżeli przeżyje, co na to Jadzia, też się wszystko okaże. <laughs> Także na razie jeszcze nie mam takiego stuprocentowego planu, ale mam nadzieję, że ten wątek się Wam spodobał i że jesteście troszeczkę zszokowani, bo chciałam, już od dawna to planowałam i tak dalej, ale chciałam taką niespodziankę Wam zrobić. Dobrze, przechodzimy dalej do następnej rodziny. Jeszcze tylko szybciutko na Karolinę. Myję ręce, zaraz pójdzie siku i zdrzemnie się na kanapie. Nie ma tutaj za dużo do roboty, wiecie, z nimi, więc co, przechodzimy sobie teraz może do Dorotki. I jesteśmy loża w przestworzach, czyli domek naszego Patryka i naszej Doroty. Pokaż się Dorota, jak zwykle w stroju sportowym, nie było dnia, żeby ona nie ćwiczyła. I nasz Bartek jest w żłobku, a tak naprawdę jest tutaj. <laughs> Więc coś głodny jesteś, tak? Robisz też w pieluchę w tym momencie. Zobaczymy, co tam sobie mamy w kuchni. Jeszcze te hamburgery jeszcze nie zgniły. Zobaczcie, to <laughs> przyjdzie i zje sobie. I tak, ostatnio Was prosiłam o podpowiedź, co byście woleli, żeby czym zajmował się nasz Patryk, czy media społecznościowe, czy artysta sceniczny, czy może coś innego. W sumie było porówno i szczerze nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że więcej było na artystę scenicznego, ale nie jestem pewna, ale tak naprawdę w sumie co za <laughs> różnica, tak sobie pomyślałam. Niech robi co tam Patryk nasz chce. A tutaj, wiecie, już się u nich w miarę ułożyło, więc tutaj rzadko do nich zaglądam i mało się tu u nich dzieje. Wiadomo, Dorota, od Doroty się wszystko zaczęło, od Michała też się wszystko zaczęło. No i patrzymy sobie, artysta sceniczny. 22, 23 simoleony na godzinę, będzie komik amator. Patryk jako artysta sceniczny, wiecie, będzie się rozwijał, bo on zawsze może marzył, żeby być właśnie sławnym artystą i tak dalej. Zaczynał jako model, ale wiadomo, już jest troszkę starszy i w modelingu już może nie za bardzo, ale myślę, że na scenie w każdym wieku można. Okej. <laughs> Także zaczynasz pracować i do pracy pójdzie dopiero za 2 dni. Powiem Wam, że tutaj no bardzo ich lubię, bardzo lubię Dorotę, ale tak naprawdę nie wiem, co już z tą Dorotą mogłabym tutaj robić.
Stroje, zmień strój na swój, na przykład ten, bo w tym rzadko chodzisz. I jest już przebrana. No i tak sobie myślałam właśnie, że może by się pogodziła z tym Michałem, tylko tak jak mówię, żeby się zaprzyjaźnili, bo no bo wiecie jak to jest. No na razie się za bardzo nie lubią, nie wiem, czy one są jeszcze w serduszkach, tak. Więc no fajnie by było w sumie, gdyby się po prostu pogodzili, bo jednak kiedyś byli razem, no Michał zrobił źle, wiadomo, ale myślę, że mogliby się chociaż poprzyjaźnić, mogłaby może trochę popomagać przy dziecku. Nie wiem, może głupie, no w sumie nie wiem, czy bym chciała się przyjaźnić z moim byłym mężem, który mnie zdradził i miał dziecko z inną. <laughs> No nie wiem, <laughs> kiedy mam już nowego faceta. No ale wiecie, Dorota dobre serduszko ma, no to być może będzie na tyle dobra, że będzie chciała się z nim przyjaźnić. Tak, wchodzi sobie teraz tutaj do siebie i będzie coś robiła przy komputerze, rozmawiała. Osiągnął pierwszy poziom umiejętności wychowawczych. O właśnie, może coś tutaj z nim porobimy. Może się, o, uczmy mówić. To jest, wiecie, rodzony syn Patryka, tak? Dobrze mówię? Chyba tak. Jej już mi się, powiem wam, strasznie myli tutaj, co się dzieje. Zobaczmy może drzewo genealogiczne, przeanalizujmy sobie. Mamy Dorotkę. Ma 3 córki właśnie z pierwszego małżeństwa, czyli Oliwię, Jadzie, która ma syna Konrada i Jolę, która jest również bliźniaczką Jadzi. No i zobaczmy, no to jest wiadomo ojciec Michał, Michał. Franek niby jest, widzicie, przyrodnim bratem, ale jak się dzisiaj okazało, nie jest to brat. I tutaj <laughs> dokładnie z Patrykiem mają dziecko, komik amator, <laughs> mają dziecko Bartek Trzewik. W ogóle trzeba nazwisko zmienić, no tak. Ale na razie niech będzie jeszcze, zmienimy po ślubie z Patrykiem. No chyba, że już nie chcecie tego ślubu, bo wiecie, tutaj się wszystko zmienia jak po prostu, nie wiem, na karuzeli, bez przerwy jakieś nowe wątki. Oczywiście wszystkie wątki praktycznie są inspirowane waszymi pomysłami. Ten z tą śmiertelną chorobą Franciszka, no to powiem szczerze, że sama sobie kiedyś tam w głowie już dawno temu wymyśliłam, ale mam nadzieję, że wam się też spodobał. Patryk, ty masz 8 dni do bycia dorosłym. A Bartek, ile masz dni? Oj, głodny. Nie, zmęczony. Ile masz dni do zmiany? 12. 12, dobrze. Trzyma mnie. Dobrze, <laughs> trzymaj go. Może położysz go spać? Gdzie tam z nim idziesz? Użyć go siku. No to też dobrze, to też go ucz siku.
Oh, Gariz.
I kochani, myślę, że na dzisiaj będziemy kończyć, bo wiem, że emocji było dużo, a dwa, że chcę jeszcze dzisiaj zdążyć ten film dla was wrzucić, a jak znam mój internet, to znowu będzie bardzo późno. Już nie mam słów na niego, ale no taki los, chyba jestem na to skazana póki co.
W każdym razie mam nadzieję, że Wam się podobało. Piszcie wszystko, co myślicie o dzisiejszym odcinku, co Wam się spodobało, co Wam się nie spodobało, jakie macie pomysły na przyszłość. Dziękuję Wam za oglądanie, dajcie kciuka w górę, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jeżeli subskrybujecie, to przypominam Wam o dzwoneczku, żeby dostawiać powiadomienia. Dziękuję za oglądanie, widzimy się już w kolejnym filmie, już jutro, do zobaczenia i cześć!